Witam Państwa. Jesteśmy w Brzeskim Centrum Kultury. Rozmawiam z fotografikiem, edukatorem, animatorem kultury Romanem Baranem. Witam Cię, Romku.
Dzień dobry.
Chciałam Ci pogratulować nagrody, właściwie wyróżnienia w Tokio na Międzynarodowym Festiwalu czy konkursie fotograficznym, gdzie Twoje zdjęcia w takiej ciekawej kategorii minimalizm zdobyły wyróżnienie. Wydaje mi się, że to istotne dla Ciebie wydarzenie.
Dziękuję za gratulacje. Tak, jest to istotne wydarzenie, bo zawsze takie potwierdzenie, że coś się robi dobrze i że ktoś to docenił, zauważył, jest istotne, więc
I tam też Cię gdzieś poznają, zobaczą Twoją twórczość.
tak, właśnie to o to chodzi, żeby pokazać szerzej troszeczkę to, co się robi.
A to, co robisz, to, co tam pokazałeś, wydaje mi się dla Ciebie takie bardzo charakterystyczne, bo interesujesz się od wielu lat fotografią otworkową, a te minimalistyczne kształty ludzkie, które przypominają te drzewa, zresztą fantastyczne zdjęcia, mają w swojej formie taki rzeczywiście minimalizm tej fotografii otworkowej, prawda? Czy widzisz tutaj jakieś pewne związki?
Mhm. To znaczy, żeby była jasność, to te fotografie z fotografią otworkową nie mają nic wspólnego, jeśli chodzi o stronę techniczną.
Rozumiem.
Natomiast faktycznie w fotografii otworkowej jest taka pewna tajemniczość, takie
I synteza taka, prawda? Takie niedopowiedzenie.
można tak powiedzieć o tej fotografii, więc tutaj mogłyby być te prace rzeczywiście ciut zbieżne.
Takim jakimś ciągiem Twojej koncepcji. A wracam do tej fotografii otworkowej, bo oczywiście jest to dziedzina, która no, wyjątkowo Cię pasjonuje, bo przecież jesteś twórcą fotografii otworkowej i organizatorem już 9 takich festiwali. Powiedz, jaki dalszy ciąg, czy planujesz następne festiwale?
Odpowiem, że planuję, ale najbliższego festiwalu nie będzie.
A byłby jubileuszowy.
Tak, ale jeżeli on się nie odbędzie teraz, a odbędzie się w przyszłości, to też będzie dalej jubileuszowy, tylko po prostu postanowiłem zrobić przerwę i nabrać troszkę sił przed takim dość istotnym, taką dość istotną edycją tego festiwalu.
Twoje nabieranie sił to paradoksalnie polega na tym, że masz coraz więcej zajęć i innych pól działania, czyli stosujesz taki płodozmian, rozumiem, <laughs> bo teraz zajmujesz się na przykład tą galerią, w której jesteśmy, prawda?
Tak. Tak, wspólnie z koleżanką z Brzeskiego Centrum Kultury, z Beatą Staszczyk, prowadzimy tę galerię, czyli to jest taka działalność oprócz tej mojej fotograficznej w Brzeskim Centrum Kultury, działalność wystawiennicza. Organizujemy tutaj wystawy, właśnie wokół nas wiszą prace moich kolegów fotografów z Opola, z Fotoklubu Opole. Niedługo kolejne wystawy.
I za sobą też owocny rok masz, ten 2024.
Tak,
14 wystaw, czy dobrze pamiętam?
to znaczy chodzi o organizację tutaj wystaw. Szczerze to nawet nie pamiętam, ile tych wystaw było w poprzednim roku. Skupiamy się na tym, żeby pokazywać i przygotowywać kolejne, ale być może, że właśnie tyle ich było.
Ale tak jak opowiadasz, realizujesz się w tym i jakby ta strona aktywności też ci odpowiada, tak?
Tak, bardzo mi odpowiada. Odkryłem to właśnie w momencie, kiedy pan dyrektor Brzeskiego Centrum Kultury Jacek Ochmański powierzył nam prowadzenie tej galerii, to odkryłem, że rzeczywiście to mnie bardzo cieszy, kiedy zaczynam komponować wystawy, układać razem ze sobą pracę i tu powstają zupełnie inne ekspozycje niż były pokazywane w jakichś innych miejscach. Na przykład ta wystawa była pokazywana też w Opolu, na dworcu w ramach Opolskiego Festiwalu Fotografii i od samych autorów słyszałem, że tu wygląda ona zupełnie inaczej i bardzo mnie to cieszy, ponieważ naprawdę staramy się, żeby te wystawy tutaj wyglądały atrakcyjnie.
Tak, czyli aranżacja ma znaczenie. A
Aranżacja, edycja, wszystko ma znaczenie.
jeszcze innym polem twojej działalności, na które ostatnio wszedłeś, są badania historyczne.
Ale też związane z fotografią.
Też związane, oczywiście.
Nie wszystko się kręci wokół fotografii.
No właśnie, to opowiedz może trochę o tym, do czego doszedłeś i co cię tak zaintrygowało w dawnej fotografii Brzegu.
Moje zainteresowania dawną fotografią nie ograniczają się tylko do Brzegu. Staram się wynajdować zdobywać, opisywać fotografie też z innych miejsc.
Prowadzisz śledztwa, widziałam.
Czasami tak, bo to jest właśnie fascynujące. To jest tak troszeczkę jak rozwikłanie jakiegoś filmu kryminalnego czy czegoś w tym rodzaju. Czyli na przykład kupuję szklany negatyw z okresu I wojny światowej i coś na nim jest zapisane, no ale nie wiadomo do końca, gdzie dzieje się akcja, kto tam jest. I na przykład udaje mi się zidentyfikować, że to jest nowo powstający cmentarz żołnierzy niemieckich we Francji, kto kiedy tam poległ.
Czy na przykład ta niezwykła historia Herminy, tak? Jak dobrze pamiętam imię dziewczyny.
Tak, to już przechodzimy do tych moich zainteresowań brzeskich. Oczywiście mieszkając w Brzegu, będąc rodowitym brzeżaninem, no, muszę się interesować historią tego miasta. Będąc jeszcze fotografem, interesuję się historią fotografii, więc to naturalne, że zająłem się akurat takimi badaniami. I po prostu poszukuję fotografów, którzy tutaj wcześniej przede mną pracowali. Fotografowali te same rzeczy, bo fotografowali i powodzie, i miasto, i zabytki. Fotografowali mieszkańców tego miasta i właśnie jedną z takich osób, aczkolwiek tutaj nie zaryzykowałbym, że była to mieszkanka Brzegu, ale ona tu się uczyła w szkole, Hermina, o której wspomniałaś, i znalazłem na aukcji internetowej zdjęcie, które też znajduje się w albumie, który jest w zbiorach Muzeum Piastów Śląskich w Brzegu, który miałem przyjemność przeglądać, badać i przygotowuję się do jego opisania.
Czyli dzięki takim poszukiwaniom łączy się w łańcuch pewne ogniwa i odtwarza ciągłość historii.
No tak, myślę, że jest jakaś oś czasu, na której każdy gdzieś może się zapisać. Ja fotografuję Brzeg tu i teraz, ale robił to ktoś przede mną, będzie to robił ktoś po mnie.
Bardzo Ci życzę powodzenia w tych kolejnych poszukiwaniach i również czekamy na kolejną edycję fotografii otworkowej, Festiwalu Fotografii Otworkowej. Powodzenia we wszystkich poczynaniach. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję również. Mam nadzieję, że i w odkrycia będzie ten rok owocny i w przygotowania do kolejnej edycji festiwalu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia za tydzień.